Szeroki front gaśnicowy musi wprowadzić do następnego parlamentu silną reprezentację polskiej prawicy. Tej prawicy, która jest w szerokiej gamie, szerokim spektrum antysystemowa, prawdziwie antysystemowa, a nie dryfuje ku centrum. Tej prawicy, która jest prawdziwie wolnościowa, a nie rozmienia na drobne kanonicznego zestawu postulatów wolności ze szczególnym uwzględnieniem wolności gospodarczej. Tej prawicy, która jest prawdziwie narodowa, a nie eurokołchozowa. Tej prawicy, która jest tak, katolicka, szanowni państwo, jeśli nie sercem, to rozumem. Jeśli nie z pobożności, to z ostrożności procesowej. Mówię oczywiście o perspektywie sądu ostatecznego. Szanowni państwo, ten szeroki front gaśnicowy właśnie się niniejszym zdefiniował, ujawnił się. Wyszliśmy z lasu. Wyszliśmy z lasu na pole, o, oby to było pole grunwaldzkie dla nas, a dla przeciwnika oby się to właśnie tak skończyło, jak pod Grunwaldem.